Mordy, ja jestem Olaf. Wpadajcie na kanał Dominik Breserek Dominik. Kto chce, zostawi mi łapę w górę. Kto jest nowy na tym kanale, zostawia oczywiście subskrypcję. I może zagram z Remikiem, a może nie. Dobra, zagram sobie w Tycoona jednego Tytona. Okej, Tycoon jaki się znajdzie. Taki za 2 złote. Byle jaki Tycoon, tylko żeby był. Widzowie, również wpadajcie na kanał Dominik Berserk, Dominik Super na świecie kanał. Nie wpadajcie na kanał Oleg Mika 123 i Remik. Ładuje się, ładuje się, ładuje się, ale się nigdy nie załaduje. Super Hero Tytan. Ściszymy się. I sobie posłuchamy jakąś muzykę. Dobra, może puścimy Multi Kim ty jesteś. No dobra, puścimy Multi Kim ty jesteś. Przy budowie. Albo... A dobra, puścimy, co się stanie. Dobra. Mam telefon. Nie zwracajcie, że mnie zabijają. Nie zwracajcie na to uwagi. Okej, wszyscy wiedzą kotu, ale trudno. Multi, kim ty jesteś? Dobra. Dobra, mamy piosenkę.
Powiedz, kim ty jesteś. Czy kiedyś maskę zdejmiesz? Ja więcej wierzyć nie chcę. Czy to jest urojenie? Odpowiedz, kim ty jesteś. Czy kiedyś maskę zdejmiesz? Ja więcej wierzyć nie chcę. Czy to jest urojenie? Powiedz sobie lepiej sam, kto tak naprawdę za tą maską gra. Czy to, co mówisz dookoła im, to tak naprawdę w twojej głowie film? Czy tak naprawdę masz ten cały kwit? Czy bez drabiny wszedłeś na ten szczyt? Czy to, co piszesz, to naprawdę ty? Na twoim miejscu wolałbym nie mówić nic. No bo jaką wartość ma kłamstwo, kiedy widzisz prawdę w lustrze rano? Dziś zapytaj siebie, czy warto. Proszę, zdobywajmy ten świat prawdą, a nie sztuczną podrabianą prawdą. W świecie kłamstwa widzę dzisiaj światło, w świecie Widzę dzisiaj światło. Nie pozwólmy, żeby ono zgasło. Nie pozwólmy, żeby ono zgasło. Nie pozwólmy, żeby ono zgasło. Yeah. Nie pozwólmy, żeby ono zgasło. Nie pozwólmy, żeby ono zgasło. Yeah. Powiedz, kim ty jesteś, ej. Czy kiedyś maskę zdejmiesz? Ej. Ja więcej wierzyć nie chcę, ej. Czy to jest urojenie? Ej. Powiedz, kim ty jesteś, ej. Czy kiedyś maskę zdejmiesz? Ej. Ja więcej wierzyć nie chcę, nie. Czy to jest urojenie? Ej, ej, ej. A nic jest najlepsze niż lepiej dla ciebie. Pokaż teraz, że się wszyscy mylili. Zdejmij maskę, nie ulegaj tej chwili. To nie będzie taniec. Moje życie to nie tupy z Roxy. Nie proszę tato o worek forsy. W się nie leżą u mnie gloki. Ty udajesz kogoś, kim nie jesteś, nie. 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 Nie, nie. Czas, w których bluza Supreme większą wartość ma niż przyjaźń. Nie daj się zwariować, ziomal, i się zasad swoich trzymaj. Tak to bywa, ej. Tak to bywa, ej. Czas, w których ziomek będzie dla nich tylko jak drabina. Kiedy wejdą już na górę, pamięć już o tobie znika. Tak to bywa, ej. Tak to bywa, ej. Powiedz, kim ty jesteś, ej. Czy kiedyś maskę zdejmiesz, ej. Ja więcej wierzyć nie chcę, ej. Czy to jest urojenie? Ej. Powiedz, kim ty jesteś, ej. Czy kiedyś maskę zdejmiesz, ej. Ja więcej wierzyć nie chcę, nie. Czy to jest urojenie? Ej, ej, ej.
Dobra, bo skończyła się teraz ta piosenka. Włączamy kolejną i kończymy ten film o minucie 19. Wiecie, jeszcze zostało nam trochę minut. Kończymy o minuta 19. Dobra.
I wpadajcie na mój kanał. Tu jestem ja, to jest mój film. I to jest mój ten film. I udostępniajcie im wszystkim prank na koledze. Możecie sobie go zobaczyć, no. A my się szukamy piosenki, dobra. Żeby nie przedłużać, to poczekajcie na mnie. Dobra, puścimy w sumie piosenkę ekipy. Czyli te całą noc tańczy ze mną cały skład. Oczywiście, że tak. Całą noc tańczy ze mną cały skład. A.
To nasz lot, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład. To nasz lot, tak to robi ekipa. Całą noc nie musisz o nic się bać. To nasz lot, trzeci sezon ekipa. Ej, ekipa, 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 ekipa. Gramy pod tym samym logiem, za ekipę skoczymy w ogień. Razem 2-4 na dobę, ludzie ci sami, choć miejsca są nowe. Nieważne chata czy hotel, zwiedzimy sobie razem cały świat. Pytasz, co stanie się z domem? Dom będzie tam, gdzie będzie cały skład. Wielu nam życzy upadku i czeka już tylko na dramę. A u nas twarze te same, fałszywi szybko wylecą za bramę. Szamy ich sobie jak gramy, tu wokół mam swoją damę. Z całą ekipą siedzimy nad ranem, czuję, że wszystko idzie zgodnie z planem, ej. Znowu jadę ze składem, wiem, to jest dobry patent. Lecimy wszędzie razem, razem robimy papier. Każdy tutaj jest asem, same znajome twarze. Pytasz, czym jest ekipa, to fabryka spełniania marzeń.
Dużo moich ludzi, nasze kroki, nasze ruchy, nasze domy, nasze fury, nasze ciuchy, nasze bluzy, ej. Ekipa podnosi, ekipa też rano kosi, ekipa wydaje płytę, więc wrzucaj ją ciebie to dzisiaj u siebie na głośnik.
Całą noc tańczy ze mną cały skład. To nasz lot, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład. To nasz lot, tak to robi ekipa. Całą noc nie musisz o nic się bać. To nasz lot, trzeci sezon ekipa. Ej, ekipa, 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 ekipa.
Nieważne jaki kraj, Polska czy Stany, czy ten Zanzibar. Robimy swoje, taki mamy vibe. Mamy plan, to nie jest finał. Ekipa jest jak rodzina, więc nic już nie zatrzyma nas.
Hakuna Matata! Stary najban lata.
Dookoła świata, a obok mam brata i brata i brata. I kilka tych sióstr, czujemy luz, robimy tłum, gdy robimy ruch. W necie jest szum, w nas młody duch, w ekipie rozumiemy się bez słów.
To prosta nauka, nikt tu nie puka. Do marzeń drzwi, bo wchodzimy z buta. Spełniamy sny i to teraz i tutaj. Ty się nie rzucaj, tylko tego słuchaj. To nasza grupa, inna od reszty. Ej, nikt nie jest gorszy, nikt lepszy. W realnym świecie my robimy questy. Idziemy tam, gdzie nas niosą podeszwy, wierz mi.
Dla mnie ludzie, nowe miejsca, z nimi się najlepiej czuję. W moim życiu ciągle fiesta, lecz nie chodzi mi o furę. Lubię, gdy jest cała reszta, bo razem idziemy w górę. Camaro to czasu kwestia, teraz go nie potrzebuję, bo
Całą noc tańczy ze mną cały skład. To nasz lot, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład. To nasz lot, tak to robi ekipa. Całą noc nie musisz o nic się bać. To nasz lot, trzeci sezon ekipa. Ej, ekipa, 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 ekipa.
Nie muszę być wielki, by się tak czuć. Z ekipą zawsze zagram jak znów. Nieważne dom, plaża czy klub. Nie patrzę w tył, idziemy w przód. Nie idziemy w dół, idziemy do góry. Z nami jest mura, nad nami chmury. Robimy ruchy, przebijamy mury. Wrzucaj te traki już teraz do fury. Ej.
Zobacz, jak wjeżdżam Furcix, włosy mam niczym Vulpix. Choć tak wiele nas różni, tworzymy tu spółkę do spółki, yeah. Łapiemy sny, najwyższa pora. Otwieram drzwi, Alohomora. Taki mam styl, to żadna rola. Jeśli mam drink, to wódka i cola.
Zaczynaliśmy od podstaw, zobacz, jak teraz to lata. Nasza drużyna jest naprawdę mocna, a ja to przecież tej drużyny tata. Od losu nikt nic nie dostał, to wszystko to ciężka praca, to nasza banda, pozdrawiam.
Dobra, sorry za te przekleństwa, jak było te Hakuna Matata, to za to, co powiedziałem, ale nie słuchajcie mi za to kanał, tylko sobie tak żartowałem. Kolejna piosenka, zajebiście.
Zajebiście, robię siano, robię biznes, zajebiście, zajebiście. Robię stawki, gonię wizję, mam precyzję, zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney, zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście. Jest zajebiście, przelewy lecą jak jesienią liście. Yeah. My mamy misję, nikt do nas nie będzie szedł na łatwiznę. Nie, nie. Ja dalej cisnę, prywatne życie, marzenia i biznes. Daily na psychice zostawiam bliznę. Idę do przodu i nie klikam i nie widzi ciężkiej pracy, za to wszyscy widzą hype. Wasze ambicje są mini, u nas mini tylko Mike. Sypią się hejty i propsy, no bo życie to jest gra. Kiedyś zbieraliśmy boksy, Ekipa SA. SA! Umiemy robić papier, umiemy robić zasięg, więc zobacz, jak się kaszle. Największy polski kaszel, najlepszy prosty patent. Mamy klasę, mamy chatę, a w niej basen. Mamy jeszcze parę marzeń, zawsze razem. Zajebiście, płyniemy po swoje, no a reszta na mieliźnie. Rozpaliłem ogień, no bo miałem w sobie iskrę, miałem wizję, miałem misję. Niepotrzebne spekulacje, dziś obcinam niczym fryzjer. Zajebiście, robię siano, robię biznes.
Zajebiście.
Zajebiście, chore stawki, chore wizje.
Zajebiście.
Zajebiście, to nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście, parę planów jeszcze jest na mojej
Moje zajebiste foty, mordo, to nie tylko pstryk. Wiem, to wciąga jak narkotyk i to 7 days a week. Na koncie tych polskich złotych zrobił się już niezły plik. Wszędzie słychać nasze zwroty, twoje to jest niemy krzyk. Nie muszę być jak Tupac, bo jestem królem wód, tak jak w naszej Polsce szczupak. Pod koszem robię dwutak, znam się trochę na butach, znam się trochę na ciuchach, na nich robię sobie zajebisty utarg, yeah, yeah. Mam zajebistą zwrotkę, która wbije ci się w łeb. Na buty wydam flotę, taki ze mnie sneakerhead. W czasach COVID shopping.
Dobra. Zrobię przerwę i trochę pieniędzy pozbieram. To będzie pauza. I przepraszam za to, co powiedziałem w tamtej piosence Kłota Matatę, bo sorry. I może będzie jeszcze jeden film. Zobaczymy. Jestem. Trochę długo mnie nie było, ale już wróciłem. I może będzie film albo z Among Usa, albo z Minecrafta. Raczej będzie z Minecrafta, albo z kolegą zagram, jak odbierze. Ale są małe szanse, żeby kolega odebrał ode mnie. Ale spróbujemy. I może za niedługo pojawi się film, jak przeżyć życie za 5 zł, za 10 zł. Dobra, będzie film, jak za niedługo będzie film, jak przeżyć dzień za 1 zł, albo za 2 zł, albo za 5, albo za 10. Chociaż za złotówkę by było bardzo ciężko, bo jeszcze tyle nie przeżyłem. Ale dobra. Na razie to nic nie mam. Wrócę, jakby mieć 100. Dobra. Wrócę znowu zaraz. Dajcie mi 5 minut. Albo dłużej. 5 minut. Mordy, a mam takie pytanie. A kto chce się spotkać z Frizem, zostawi łapkę w górę. To jest moje marzenie. Pojechać do Krakowa, spotkać się z Frizem. Kto tak chce się spotkać z Frizem, zostawia łapę w górę. Dobra, wróciłem i za kilka minut bym musiał, tak za 4 minuty muszę kończyć. I może jak ten film się zmontuje, to wrzucę jeszcze jeden. Okej? No dobra. Idziemy.
Trochę słabo mi idzie, ale jest dobrze. Dobra, i wpadajcie na kanał Wojan Palio, nie wpadajcie na kanał Łukasz Wawrzywa, czyli kamerzysta. Najgorszy kanał, który mógł na tym polskim YouTubie się stworzyć, czyli Kamuś i kamerzysta. Dobra, ale nie będziemy mówić o youtuberach. Dobra, grajmy. Idzie... O Boże, 15. Ui, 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 ui. Boże, prawie. Naprawdę tyle? Shit. Ale pieniądze będą szybciej rosnąć, tak. Dobra. Dobra. To już tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Dzisiaj jeszcze. Cześć.